Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress w sobotę ósmego lutego. Na początek manifestacja poparcia dla reformy sądownictwa. Tysiące ludzi przyjechało do Warszawy, by powiedzieć, że reformę wymiaru sprawiedliwości trzeba doprowadzić do końca. Przypieczętował ją podpis prezydenta pod ustawą dyscyplinującą sędziów. Nadszedł czas zadumy, bo odszedł legendarny muzyk, współtwórca Budki Suflera Romuald Lipko. W Lublinie, rodzinnym mieście artysty, fani wpisują się do księgi kondolencyjnej. To kultowa góra narciarzy i w tym sezonie jej magia, magia wciąż działa. Na Kasprowym Wierchu bardzo dobre warunki narciarskie, co szczególnie cieszy tych, którzy rozpoczynają ferie. Szybko zaczęliśmy i tak samo kończymy. Za chwilę Teleexpress Ekstra, jutro Rafał Patyra. Do zobaczenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra. Na początek profilaktyka, czyli o tym, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Kolejni Polacy ewakuowani z Wuhan trafili do kraju. Z lotniska Chopina zostali przetransportowani do szpitala. Wirus do Polski nie dotarł, ale przypadki zarażenia odnotowano już w trzydziestu krajach. W Krakowie powstała jedna z pierwszych w okupowanej Polsce konspiracyjnych organizacji, Organizacja Orła Białego. Dlatego Muzeum Armii Krajowej postanowiło przybliżyć tę historię w przystępny i nietypowy sposób. Wydało komiks. Wielu ją prześpi, ale wielu nie zmruży oka. Uczta dla kinomanów już jutro w nocy. O drugiej czasu polskiego startuje Oscarowa gala. Hollywood zaserwuje widzom spektakl, którego scenariusz jest znany od lat, ale i tak zawsze trzyma w napięciu. W Ekstrasądzie sprawdzaliśmy, czy są Państwo gotowi na czerwony dywan. Dorastanie w miastach, w których powietrze jest zanieczyszczone, może spowodować uszkodzenia mózgu. W przedziale naukowym Teleexpressu doktor Tomasz Rożek opowie, co zaobserwowali naukowcy z Uniwersytetu w Cincinnati w Stanach Zjednoczonych. A my za chwilę pokażemy, jak bawi się Bukowina Tatrzańska, a wcześniej powiemy o zachodniopomorskie, dolnośląskie, opolskie i mazowieckie. Ostatnie cztery województwa rozpoczynają ferie. Przy tej okazji nie zaszkodzi zaapelować o rozwagę na górskich trasach i narciarskich stokach, bo wciąż zdarzają się niefrasobliwi turyści tacy w trampkach na śniegu. Sztuka niejedno ma imię, czasem bawi, czasem sprawia, że widz płacze jak bóbr. Nie wiemy, jak publiczność zareaguje na tę ekspozycję. Jedno jest pewne, że nie da się przejść obok niej obojętnie, bo w proces twórczy włączyły się bobry właśnie. Życzymy powodzenia. A teraz prognoza pogody dla niewielkich miejscowości. Sięgają do skarbca, by odtworzyć zniszczone pożarami australijskie lasy. Nie chodzi o skarbiec wypełniony złotem, klejnotami czy pieniędzmi, ale o bank nasion działający przy Królewskich Ogrodach Botanicznych w Kew w Wielkiej Brytanii.
Na korcie gwiazdy Roger Federer i Rafael Nadal, na trybunach stadionu w Kapsztadzie prawie pięćdziesiąt dwa tysiące osób. Takiej frekwencji w historii tenisa jeszcze nie było. W Teleexpressie Ekstra muzyka i wiązanka hitów, jak w każdą sobotę. Wczoraj urodziny świętowała Urszula. Wokalistka od lat należy do grona największych gwiazd polskiej muzyki. Marek Sierocki i Michał Michalik przypominają największe hity z jej bogatej kariery. Zapraszam. Piękna Urszula kończy dzisiejsze spotkanie z Państwem. Za chwilę Studio Wschód i Maria Przełomiec, a jutro Rafał Patyra. Do zobaczenia.